Dobry wieczór Państwu. Rozpoczynamy nasze wydarzenie. Nasze tegoroczne Biennale kręciło się wokół czterech obszarów aktywności. Zorganizowaliśmy konkurs studencki, konferencję naukową, Open Call, którego otwarcie nastąpi dzisiaj, oraz konkurs dla profesjonalistów, którego rozstrzygnięcie właśnie trwa. Wnętrza mieszkalne. Grand Prix w tej kategorii Eklekt Atelier. Ewelina Słomska, Przemysław Cepielik, Grzegorz Bukowski.
Kategoria wnętrza użyteczności publicznej. Pracownia Och Koncept, Paulina Ochman, Patrycja Ochman. Zapraszamy do zwiedzania wystaw i do rozmów z autorami. Dziękuję bardzo.